No, Sajmon, jak tam idzie szukanie nowego miejsca na naszą firmę z samochodami?
A no powiem ci, że tak powolutku, przeglądam wszystkie ogłoszenia, bo sprawdzić, które jest najlepsze. Nie wiem.
Ale, ale co, co ty do mnie mówisz? Dlaczego powolutku? Przecież ta firma musi być na dzisiaj. O co ci chodzi?
Co, ale że... Je, na dzisiaj?
No, no na dzisiaj, na dzisiaj.
Co, ale też pomyliłeś? Ja nie znajdę ci na dzisiaj firmy.
Nie, nie, nie. Szukaj tą firmę i zaraz idziemy to budować, tak? To ma być na zaraz.
Ale jak mam ci znaleźć firmę?
Nie dyskutujemy o tym, tak?
To jest zbyt dużo...
Szukaj to, koniec. Okej, a więc jesteśmy już na serwerze i standardowo jest ze mną Sajmon.
Witam!
No, siema Sajmon. Dobra, weźmy sobie to zajmijmy, żeby nikt nam nie zabrał. I teraz tak, jesteśmy na tajkunie, który nazywa się... Coś tam, coś tam o samochodach, okej? Coś tam o samochodach i teraz jak my tu mamy zarabiać kasę?
Ale w ogóle zobacz, Jerry, bo tu musimy najpierw zbudować ten salon, tak mi się zdaje. I to jest jak dla mnie mega wielki plus dla tej gry.
No. I to co my będziemy tutaj tworzyć samochody?
Czemu ty masz żółte, ja mam szare? Ale nie fair.
Gdzie żółte, co?
No ta maszyna tutaj.
Ej, a, a, a to, dobra. Ej, teraz jak mamy zarabiać tu pieniądze? Tu gdzieś leci tam?
Y, tak, to, to leci i tutaj po prostu będziesz musiał sobie odbierać.
Wow.
Już masz osiemdziesiąt złotych.
Dobra. E, I mogę sobie teraz... O, i dałem najlepszy. Dobra, to mam już teraz drugi. Teraz w ogóle tu jest jakaś broń, żebyśmy mogli się strzelać czy coś? Ej, czekaj, tu jest jakaś kasa, mogę to podnieść? Co jest?
To co mnie ciekawi, czy mogę... Ej, mogę ci rzeczy kupić? Nie, a już myślałem, że mogę ci rzeczy...
Możesz?
Właśnie nie, myślałem, że mogę rzeczy ci kupić, a szkoda.
Kurde.
Byłbym taki miły i bym ci nawet kupił.
Szkoda, szkoda, że się nie da. Ja już tutaj kupiłem następne ulepszenie. Ej, szybko nam na razie dosyć to idzie. Myślę, że tą piwnicę ogarniemy sobie dosyć szybko, chociaż nie wiem.
No tak, bo w ogóle to, co jest fajne, że to jest tycoon o samochodach, a to najpierw trzeba zbudować i oni to tak zrobili, wiesz, abyśmy się nie męczyli tutaj godzinę, żeby nam się nie znudziło, tylko szybko to zbudować i przejść do sensu. To jest mega fajne.
Ej, no, to jest mega fajne. Dobra, to, to my będziemy produkować samochody, tak?
Tak mi się zdaje.
Jak ci idzie ulepszanie wszystkiego? Ja już mam następny.
A powiem ci tak, Jerry, m- moja firma budowlana się tutaj rozwija.
Kurde, gdzie, gdzie tu jest kasa? U góry jest kasa, dobra, tu u góry jest pokazana kasa. Ty masz więcej ode mnie, czy nie?
Może być tak, bo ja chwilkę wcześniej troszkę tutaj zacząłem już, dlatego to może być tak. Kupisz tam rzecz i już właśnie skończyłeś budowanie.
Dobra, to kupiłem to i teraz mam na ścianie jakieś... A, to są chyba fundamenty, żeby piętro budować.
A ja nie mogę tego kupić.
No, ogólnie mi się wydaje, że ja mam więcej przestrzeni niż ty. Że ty masz tak malutko, ja mam tak dużo.
<laughs>
<laughs> Ale okej. Ile ja kasy już zarabiam? Co się dzieje? Mogę kupić dalej? Wow!
Ej, co to ma być?
Ej, ja już ściany stawiam, budujesz?
Ej, patrz, Jerry, ty musisz to kupić, ja nie mogę tego sam kupić. Tu musimy współpracować.
Serio?
Patrz, ty musisz to kupić, a ja muszę iść tutaj i to kupić nam.
Dobra, to... Dobra, dobra.
Ja, ale to fajny tycoon.
Ach, ej, no, ej, fa... nie, ten tycoon jest świetny, serio, ten tycoon... I bo my musimy tutaj współpracować, nie ma tak, że tylko jedna osoba robi wszystko. I ja teraz kupuję... Wow, ej, kupiłem nam całe, całą podłogę już, a mamy dobre fun... Ej, tu...
To chodź, Jerry, pokażę ci.
Dobra, czekaj, idę do ciebie.
Moje zadanie, które ja muszę wykonywać, jest właśnie tutaj obudowanie tego podziemia tutaj, jak widzisz.
Ej, to wygląda, jakbyśmy mieli samochodem stąd wyjeżdżać.
<laughs> Jak chcesz, możesz spróbować wyjechać, ale nie, nie życzę ci, nie wiem.
<laughs> Dobra, ej, ja zarabiam tak szybko. Ej, ty masz dwa tysiące już, weź to zbieraj, idziemy budować dalej.
Wow, Jerry, pomóż mi! Bierz ja!
Co się dzieje?
A, już nic.
<laughs> Dobra, czekaj, pójdę zrobić teraz u góry, co my tu mamy? Dobra, wszystko biorę.
Wow, ej, dobra, wszędzie ściany już postawiłem u góry. Ej, powiem, że dosyć szybko nam to idzie, więc ogólnie mega fajnie. Chciałem tylko szybciej zarabiać, bo na razie no, tak jakoś zarabiamy. Ile ty rzeczy kupiłeś w tym momencie?
<laughs> Właśnie nie wiem.
<laughs> Ja bym chciał ogólnie dzisiaj to skończyć.
Ale już mamy prawie całą ścianę.
Nie, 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 nie zrobimy tak. Nie zrobimy tak, że zbudujemy połowę i skończymy, bo wtedy ja w sumie też będę ciekawy, jak to dalej będzie wyglądać. Dlatego na odcinku zrobimy sobie wszystko dzisiaj. Cały ten, całą tą, jak to nazwać w sumie?
Wow.
Całą tą firmę, budynek, no, zbudujemy po prostu.
No, ty, ty kupiłeś, Jerry, tutaj to drewniane? Wow, jak ci idzie.
No tak, to jest drewniane.
Ja tu mogę coś... Ej, dobra, idę odebrać pieniądze i kupię, kupię to, abyś sobie zobaczył. Nie będę tu cały czas na dole. Kupuję pierwszą rzecz za sześćset i...
Dobra, pokaż to. Co ty zrobiłeś?
A tutaj okna kupiłem, tutaj, no tutaj okna są.
Okno, ej, nie no, ja wyjdę sobie przed. Ej, no powiem, że już wygląda to dosyć ciekawie.
Bo tutaj masz coś kupić.
Ale ja chcę samochodem dzisiaj pojeździć.
Camaro możesz tutaj kupić, Jerry.
Co? Za dwa i pół tysiąca?
Tutaj za...
Ej, dobra, musimy na to nazbierać zaraz. Polepszymy na razie jeszcze środek i wtedy kupimy sobie samochód. Nie wiem, cały czas coś ulepszam, ale... A, ściany kupiłem teraz. Dobra, mam ściany. tysiąc czterysta, dobra, bierzemy to.
W ogóle to, to jest śmieszne, ja mam kolor czerwony, ty masz kolor niebieski.
Serio? A, faktycznie.
No nie, nie wiem, czy się zgadzam.
<laughs> Nie zwróćcie na to uwagi w ogóle, ale dobra. Mamy już ogólnie bardzo dużo, ale ja chcę to dzisiaj skończyć. Ja sobie nie odpuszczę, jak tego dzisiaj nie skończymy. Kupuję... Co tu kupić teraz? Dobra, obie rzeczy kupujemy. Jeszcze dalej, nie no, to mi już nie stać. Jak to wygląda ogólnie? Nie no, fajnie to już powoli wygląda, tu już mamy wszystko ładnie zrobione, pokoje. No jeszcze okien wszędzie nie ma, bo Sajmon musi nam powstawiać okna i drzwi.
Właśnie to, co mnie zastanawia, Jerry, jak zejdziesz sobie tutaj na dół, to tu nie ma teoretycznie ściany, ale ja już nie mogę tutaj nic kupić, więc może ty musisz?
A, bo... Ja mogę.
A.
<laughs> Dobra, ja już tutaj kupuję, nie zauważyłem tego wcześniej, dobrze na to...
Dobra, to ja idę do góry nam kupić.
Okej, ja... Aha, właśnie, bo ja to muszę pokupować wszystko. Dobra, to ja to ogarniam, bo jednak...
Ło, <laughs> drzwi nam kupiłem, Jerry.
Ło, ej, na bieżni się zbagowałem, dobra, już już git. Zaraz pójdę zobaczyć te drzwi, czekaj, tylko jeszcze teraz ulepszę to. Ej, no tych ścian to mi jednak trochę jeszcze zostało na dole, bo ja tych ścian jeszcze nie skończyłem. Ej, ale to będzie wyglądać mega ładnie, jak ja te ściany pokończę teraz na dole. dwa tysiące masz, dobra, weź to zbieraj lepiej, weź to zbieraj. osiemset dwadzieścia pięć, ja tutaj skończę szybko ten dół. Ej, tu chyba będą dwa garaże i nie wiem czy...
Dobra, y, czy mógłbym cię na chwilkę, Jerry, na górę zaprosić?
E, tak, mógłbyś, już do ciebie idę, bo jestem ciekawy, co ty tam zrobiłeś.
Jerry, nasza firma i Super Simon Cars kupuje pierwsze auto! Proszę bardzo, zobacz.
Wow, mamy czerwone Camaro!
Można jeździć! Wow, spróbuj, Jerry, się przejechać, zobacz, możesz.
Dobra, dobra, czekaj, zobaczę sobie, jak to wygląda. Ej, mega ładnie wygląda. Powiem, że jak na Robloxa to wygląda naprawdę super ten samochód. Ej, mogę do niego wsiąść, uwaga, czekajcie, rozpędzimy się. Wow.
Nie, Jerry, oddawaj mi auto!
Zaru... Ej, ej, nie, czekaj, nie!
Ej, tylko Jerry, nie rozbij, bo nasza firma straty poniesie.
Nie, nic nie zrobiłem. Nie, nic się, nic się nie stało. Jest dobrze. Czekaj, bo na chodniku trochę rysuję je. Nie mogę z chodnika wyjechać.
Co, co, co robisz? Co robisz?
Wow! Ej, straciliśmy pierwszy samochód, ale to nic takiego. Wyprodukujemy następny.
Co zrobiliśmy?
Nie, nic, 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 nic. Tam sobie stoi. Nie, nic się nie stało.
A, stoi, dobra.
Zaparkowałem go ładnie.
Dobra, to ja, Jerry, nam biuro zrobiłem, jak przyjdziesz tutaj, to możesz zobaczyć, no.
Biuro już mamy? Jejku. Czekaj, ja idę szybko skończyć ten dół, bo naprawdę chciałem, żebyśmy mieli to już za sobą. dwa tysiące osiemset.
E, ej, Jerry, ja rozumiem, że jak ktoś się zdenerwuje, to nie wiem, zablokujesz go, powiesz mu złe słowo, ale żebyś chłopa w suficie powiesił?
Co jest?
No, pierwszy raz widzę taki przypadek, Jerry.
Eee, nie wiem, jak to się stało. Ej, w ogóle mamy na dole jakieś wejście teraz. Nie wiem, czemu tu... Nie, nie możemy tutaj wejść. Ale mamy dwa garaże chyba. Nie wiem, w ogóle to jest dziwne jakieś. Biorę to.
Nie, mnie zastanawia, czemu my mamy w naszym biurze kuchnię i to taką jak w ty- takim typowym domu. Idź sobie na prawo, to zobaczysz.
Kuchnię mamy? Ej, faktycznie mamy kuchnię. No wiesz, no, mimo to, że firma to jak w domu, jak w domu. O, ale mamy telewizor, w ogóle jaki ładny salon zrobiłeś, Sajmon.
A dziękuję, dziękuję.
<laughs> Nawet akwarium mamy.
Nie projektowałem go sam.
Dobra, i tu mam już następne piętro. O kurde, ale ja tu mam rzeczy do robienia.
O. <laughs> O, nareszcie to wygląda jakoś.
I, a co ty...
Skąd ty masz tyle pieniędzy, Jerry?
Nie wiem, za, za dużo zarabiamy, za, za szybko nam samochody schodzą.
Yy, chciałem przypomnieć, że właśnie rozwaliłeś jedno auto.
Jak?
Tak na marginesie.
Co? Udowo... Nieprawda. Nie, nie było żadnego...
A nie, tak mi się zdawało.
Ja... O czym on gada? Ja nie widziałem żadnego samochodu. Ulepszymy sobie teraz to wszystko u góry. Ej, to już wygląda mega ładnie powoli, serio. Ściany na zewnątrz nawet mamy fajnie wyrobione. Nie no, ja chcę to skończyć. Jestem taki ciekawy, jak to będzie efekt końcowy tego naszego całego budynku. Okej, a więc zebrałem już trochę kasy. Sajmon już całą pozbierał. Mam trzy tysiące, więc idziemy na górę i sobie teraz wszystko polepszamy, co się da. Nie wiem, ile jeszcze będziemy potrzebować pieniędzy, żeby to skończyć. Wow, ile tutaj porobiłeś.
O, masz, Jerry, kanapę, jakbyś się zmęczył, usiądź.
Okej, czekaj, to polepszam jeszcze tutaj wszystkie ściany. A, już mam zero kasy. Co tutaj jest? Gravity Coil? Okej, dobra, zaraz to kupimy. Mogę sobie tu usiąść? Mogę.
Można kupić nieskończoną ilość pieniędzy za sto robuxów tylko?
Co?
No tutaj, Infinite Cash, zobacz, sto robuxów.
Naprawdę? Nie, no wiesz co, nie będziemy chyba tego kupować. Lepiej tutaj pozbierać na samochodach, uczciwie zarobić i sobie zaraz wszystko sami ulepszymy.
No, bo re- zepsułbyś Jerry roleplay nasz, naszą firmę by...
No, nie ma, nie ma sensu, nie ma sensu tego kupować. Co my tu dostaliśmy? Kupiłeś właśnie.
Co ty, Jerry, zrobiłeś?
No tutaj u góry, przy kanapie, co to jest? Dobra.
Ja tego nie kupowałem.
Wiesz co, to ja wezmę niebieskie. Okej, mam... I teraz czekaj, wyjdę z tym na zewnątrz. Nie wiem, co ja będę mógł tym robić.
Jo! Jaka toaleta, Jerry!
Wow! Co to? Nawet toalety zrobiłeś? Czekaj, idę to zobaczyć.
Tak.
Ej, to biuro, to nasze w ogóle firma cała już mega fajnie wygląda. A po co, po, po co nam sypialnia? Okej, jak chciałeś, to okej. <laughs> No faktycznie mamy tu toaletę, tylko wiesz, przydały się jakieś drzwi, bo po, potem jak pójdę się kąpać, to tak średnio troszkę. Ale no okej, jakoś zaraz załatwi. Moment, co ty tam robisz na zewnątrz?
Yy, chodzę sobie i zastanawiam się, co tu robi auto strasznie podobne do mojego.
Co? Ej, to może ktoś nam ukradł. Serio, tam jest nasz samochód? I...
No, i to jeszcze z naszej firmy.
Co ty gadasz? Dobra, to weź się tu przyprowadź. Nie wiem, kto je tam dał. Widzę, możecie napisać w komentarzu, jak ten samochód się tam znalazł, jak widzieliście. Bo ja nie wiem. No, ja nie widziałem, naprawdę. Dobra, Sajmon zaraz podjedzie do nas samochodem. Ja idę sprawdzić, ile w tym czasie zarobiliśmy. I mamy cztery tysiące. Dobra, od razu to zbieram. Idę ulepszyć wszystko, co się da na górze. Gdzie ja teraz muszę tutaj dać? Tutaj nic, tutaj nic. Czekaj, czy my już mamy wszystko skończone? Nie, no to jest niemożliwe. Sajmon, czy my już wszystko naprawdę skończyliśmy?
Ej, czyli jest, udało się.
Udało nam się ukończyć całą... Nie, czekaj.
Ale Jerry, nie kupiłeś auta.
No właśnie, chciałem to teraz zrobić, dlatego idziemy i kupujemy samochód, tym razem niebieski. Mamy dwa Camaro i one mega ładnie wygląda. Dobra, jadę się przejechać. Kurde, już uderzyłem. Ej, da się jakoś lepiej... Czekaj, ja nie potrafię jeździć. Ło, ale drifta zrobiłem. Jak ja to zrobiłem? Czekajcie. Muszę dać... Nie, nie, nie potrafię jeździć samochodem. Czekaj, jeszcze raz, jeszcze jedna próba.
<laughs> Widziałem to teraz tą twoją próbę.
<laughs> Jak się... Ej, trudne są te samochody, czekaj. I... No nie, nie... Jak się robi drifty, Sajmon? Wow! Dobra, chyba teraz mi wyszło. Ej, ale fajnie, fajne są te samochody, mega mi się to podoba, tylko że ja nie potrafię jeździć, to jest najgorsze. Dobra, wrócimy jeszcze do firmy, bo chciałem zobaczyć, jak ona się cała wygląda, jak ona się prezentuje. Zaparkujemy tutaj ładnie naszymi Camaro.
Wow!
<laughs> No i co, niszczysz nam samochody, co?
Jesteśmy bogaci!
No i tak wygląda właśnie nasz cały budynek z zewnątrz. Ej, on wygląda naprawdę mega ładnie. Chciałbym w takim kiedyś pracować, może nawet produkować samochody, nie wiem. Tu mamy kuchnię ładnie, tu akwarium, tu salon, w ogóle mega to wygląda. Przejdziemy się teraz jeszcze do góry. No i ogólnie, nie wiem, mi się to wszystko mega podoba. Fajnie, że udało nam się to skończyć. W tym odcinku to na tyle. Bardzo wam dziękuję za to, że wytrwaliście do końca tego odcinka. Jeżeli takie odcineczki wam się podobają, to nie zapomnijcie o łapce w górę i wpadnijcie również do Sajmona na kanał, bo też nagrywa super odcineczki. A my widzimy się w następnych i siemka!
Cześć!